Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest granica ciągu. Jest to jedna z wielu granic, które możecie znaleźć na naszym kanale. Czego potrzebujecie, żeby policzyć z nami to zadanie. Moi drodzy, potrzebujecie kartki papieru i czegoś do pisania. Zaczynamy. Na tablicy kolorem czarnym została napisana granica ciągu, którą postaramy się obliczyć. Żeby tego dokonać, skorzystamy sobie z pewnej własności, która mówi, że jeżeli mamy granicę ciągu przy n dążącym do nieskończoności z funkcji jeden plus jeden przez a n, gdzie a n to jest jakiś ciąg dowolny i jest ona podniesiona do potęgi, którą jest ten ciąg, to wówczas ta granica wynosi e, czyli to jest jakby konkretna liczba, czyli liczba Eulera. No więc, moi drodzy, spójrzmy w nasz przykład. W naszym przykładzie coś podobnego się dzieje. Kiedy możecie to przekształcenie w ogóle użyć? Kiedy w, w mianowniku, przepraszam, w mianowniku, w wykładniku znajduje się też liczba n. Jeżeli tu by się znalazła jakaś dowolna liczba cztery, pięć, sześć, dziesięć, to to przekształcenie byłoby zbędne. Ale w momencie, gdy w nawiasie mamy n i w potędze mamy n, to jakby staje się bardzo pomocne. No więc zaczniemy sobie w naszym przypadku, spróbujemy sobie skonstruować najpierw to, co mamy tutaj w nawiasie. No więc, moi drodzy, tak, mamy na pewno limes przy n dążący do nieskończoności. I tak, czy się zgadza? Czy tu jest jedynka i tu jest jedynka? Jest. No to piszę sobie, mam jeden. I teraz tak, we wzorze mam plus, a tutaj mam minus. No to mi nie pasuje. Więc zrobię sobie coś takiego, że napiszę ten plus, ale otworzę nawias i napiszę tutaj minus, bo plus i minus ostatecznie dadzą mi minus, tak jak mam w wyjściowym przykładzie, ale będę mogła też już oszukać trochę i skorzystać ze wzoru. I tutaj mam jeden przez a n. No więc myślę sobie, myślę. Muszę mieć jeden przez coś. Ale jeden przez co da mi z powrotem pięć przez n. Muszę tak to zrobić, żeby z powrotem dostać tą samą postać, którą miałam na początku. I wiem, że jest taka własność ułamków, że jeżeli ja jeden dzielę przez ułamek, to on wywraca się do góry nogami. Jeżeli ja chcę dojść do tej postaci, to ja muszę ten ułamek odwrócić, czyli dam tutaj n przez pięć. Bo pamiętajcie, jak ja dzielę, to mnożę przez odwrotność, czyli będzie jeden podzielić na n przez pięć, to jest inaczej jeden razy pięć przez n, czyli dokładnie pięć przez n, czyli wszystko się zgadza. Co dalej to przekształcenie mi mówi? Że w potędze muszę mieć, min, yy, przepraszam, że muszę mieć a przez n. Moim a przez n to jest minus n przez pięć, bo tutaj jakby znak plus zostaje, czyli ten minus musi zostać zabrany przez moje a przez n. Czyli na pewno muszę mieć minus. A moim a przez n, czyli to, co jest poniżej jedynki, to jest n przez pięć. I teraz uwaga, no rzecz stała się dziwna, bo na początku miałam n plus cztery. No i nie mogę sobie tak bezkarnie zapisać tego jak chcę i pójść, tylko muszę zapisać teraz za nawiasem potęgę, która jak pomnożę ją przez tą, to da mi ostatecznie to. Dlaczego? Bo jak mamy potęgę potęgi, to wtedy ja wymnażam. Czyli teraz tak. Minus n przez pięć, czyli to razy co, czyli tu mam jakieś puste miejsce, da mi moje wyjściowe n plus cztery. No i teraz tak. Hmm. Mogę sobie to podzielić przez minus n przez pięć, wtedy wyjdzie mi, co mam wstawić, czyli to będzie co? N plus cztery podzielić przez minus n przez pięć, zgadza się? Czyli to jest ile? N plus cztery razy, i to w nawiasie musimy, minus pięć przez n, bo mnożę przez odwrotność. Czyli ostatecznie, co mamy? Jak wymnożymy, to będzie n razy minus pięć przez n to będzie minus pięć, bo n się skrócą, plus i minus da mi minus, czyli dwadzieścia przez n. Czyli to musi być moja potęga za nawiasem, żeby jak wymnożę, to ostatecznie dało mi to, co miałam na początku. I teraz tak, to całe wyrażenie tutaj w nawiasie kwadratowym to już jest moja postać, którą mam tu, czyli to jest równe e. Czyli, moi drodzy, ponieważ nie pozbyłam się w dalszym ciągu n, bo to jest w potędze, muszę znowu pisać granicę, ale już mam e do minus pięć minus dwadzieścia przez n. To już jest troszeczkę lepsze. I teraz tak. Muszę sobie policzyć, jaką granicę mam w tej potędze. I teraz widzę dwadzieścia przez n. Gdzie dąży dwadzieścia przez n, gdy n dąży do nieskończoności? Czy jest ono mniejsze czy większe? Stwierdzamy, że gdy n dąży do nieskończoności, to dwadzieścia przez n to będzie tak, dwadzieścia pierwszych, dwadzieścia drugich, dwadzieścia setnych, dwadzieścia milionowych. Okazuje się, że to maleje, tak bardzo maleje, że dąży do zera przy coraz większych n-ach. Więc widzę, że to tutaj zmierza do zera. Czyli minus pięć minus zero to jest minus pięć. Czyli mój ostateczny wynik, już mogę nie pisać granicy, to jest e do minus piątej. Czyli wykonaliśmy dwa kroki. Tak przekształciliśmy nasze wyrażenie wyjściowe, żeby przypominało nam to, co mamy w tym naszym pomocniczym wzorze.
To jest pierwsze. A po drugie, musieliśmy obliczyć granicę E do elementu, który wyszedł nam tutaj, jako wynik tego równania, ponieważ wiemy, że musimy zawsze działać tak, że jeżeli coś zmieniamy, to musimy dodać, odjąć, pomnożyć, podzielić, tak żeby potem wszystko, obie strony się zgadzały. Moi drodzy, zapraszam Was do kolejnych części z cyklu Granica ciągu. Jeżeli macie pytania, wątpliwości, uwagi, wysyłajcie je czym prędzej na adres matnaplus małpa gmail kropka com. Jeżeli nie znaleźliście na naszym kanale bądź na naszej stronie, która powyżej, jakiegoś zagadnienia, które Was interesuje, to także wysyłajcie je na nasz adres mailowy matnaplus małpa gmail kropka com. Ja życzę Wam udanego dnia. Zapraszam do subskrypcji kanału i polubienia filmu, jeżeli Wam się spodobał. No i cóż, do usłyszenia.